Hej, siemanko, z tej strony ja. Dzisiaj na dzisiejszym streamie będziemy pokazywać, można tak to nazwać, różne mm, rzeczy, które są nielogiczne w Minecraft. Teraz wam się wyświetla, o, gdzieś tam. Wyświetla wam się karta z tym, już jest jeden odcinek, to jest już drugi. Zachęcam. Już przechodzimy. Dzień dobry. Niektóre bloki mogą być trochę czarne, ale dobrze, na początek taki poradniczek. Jakie można zwierzęta zabijać, a jakie nie. Najlepszym rozwiązaniem jest, jak już musicie coś zabić, to najlepszym rozwiązaniem jest zabijać te duże. Dlaczego? Zobaczcie sobie, jak zabiję małą. Nic z niej nie wypadło. I z konia tak samo. Trzeba poczekać, niech one urosną, a później kombinujcie. No dobrze. Czekajcie. Okej. Okay. Teraz tak. Pierwsze to będzie dosyć coś nielogicznego. To jest już, myślę, bardzo popularne, ale i tak to chcę wam pokazać. Escape. I drugie to jest to. No to. Możemy nawet to tak. No i dobra, i teraz co? Mamy łuk. I patrzcie. Przez to to nie może przez tą szparę przelecieć. No, jak widzicie, no nie muszę. Jakbyśmy nie próbowali z shifta. No nie muszę. Tak to jak najbardziej, no ale tak to nie może. No nie może. A jak to w ogóle daleko poleciało? Ale to nie jest istotne. No i dobrze. Teraz to sobie rozwalmy. A wiecie, co jest najlepsze? Patrzcie, jest tabliczka. Ona nie ma żadnej dziury. Patrzcie. No jak to przeleciało przez cały blok, ale przez blok z dziurą już nie chce. No, rozumiecie to? Przez to przelatuje, ale już z blokiem z dziury nie przelatuje. Jak? Jak? Okej. Okay. Drugą rzecz, którą chciałbym wam pokazać, gdzie jest słońce, bo to jest dosyć ważne. Budujemy jakiś taki mur. Ważne, żeby zrobić mur. Oczywiście, yy, Dobra, przejdziemy. Yy, mm, co jeszcze wam bym chciał powiedzieć? Ogłoszę, myślę, że konkurs, jeśli chcecie. Napiszę w komentarzach. Dobra, myślę, że takie coś wystarczy. W którą jest to słońce jeszcze raz? W to? Okej. Trochę to nierówno zrobiłem, ale jak zlecę, to, to będę to widział? Nie, dobra, czyli równo. No i teraz patrzcie. To jest w ogóle dziwne. Patrzcie. Jakbym nie budował nie wiadomo jak dużych ścian, nie wiadomo jak blisko tego zombiaka. Naprawdę. Jak najbliżej jakichś ścian, żeby go ochraniało, no to nic. Ale patrzcie, to jest w tym tak naprawdę nielogiczne, no bo mamy, mamy, mamy taką tutaj serię. Co jest w tym nielogicznego? Zniszczmy w ogóle to całe. Tak, tak się naj, yy, najłatwiej niszczy w Minecraft. Hop, hop, hop. No i dobrze. I teraz naprawiamy tutaj klatkę. On się pali. O nie. Nie będę przeklinał. Dobra. I teraz patrzcie. Wystarczy. Robimy jedną kratkę na jego głowę i on się nie pali. No jak? Budowałem tu ogromny mur, żeby go chronić przed tym słońcem, ale go jedna taka klatka. No przecież tutaj słońce się dostaje na luzie. No jak? Jak jest w tym logika? Odpowiedź brzmi żadna. Następne, co większość już pewnie wie. Zrobię na cztery. Oczywiście wszystko testowałem. Nie było tutaj jakichś takich dziwnych skamów. Nie. Teraz może na, nie wiem, na trzy. Nie wiem, i tutaj sobie zróbmy jakąś wieżę. No, żeby na przykład się do niej dostać, wiecie, trzeba coś tam zrobić, żeby się do tej wieży dostać. Tak? Mamy ładną wieżę, fajnie, wszystko. Ale już mi, o co chodzi w tej wieży? O co ci chodzi? Bo co jest tu nielogicznego? To. Rzucamy w krawędź bedrocka. Nie, poczekajcie, jeszcze. Rzucamy w krawędź bedrocka.
Krawędź. Idealnie trzeba krawędź. To albo nie to. Nie udaje mi się. O! A nie, teraz podlatałem. Ech. O, udało się. Nie, nie udało się. No, udało się, patrzcie. Trochę podlatałem, ale jest to możliwe. I dostaliśmy się do wieży. Drugi bug. Trzeba sobie zniszczyć to. Czekajcie. Czy to widać? Nie, dobra, tak to nie może być. Teraz wchodzimy jak najbardziej. Staramy się, żeby to było jak najdalej. Tak, żeby to, ta łódka nam nie tonęła. O! No, kurde. Czekaj, czekaj, puść, puść. Nie, bo to jest źle ustawione. To trzeba bardziej na środku. O, jest. No. Prawdopodobnie to obalone zostawiamy. No, obalone to zostawiamy, tak? Ale jak widzicie, no da się. I to by było dziś w tym odcinku na tyle. Jeśli chcecie serię Minecraft yy, Hardcore, to zapraszam. A ja już zamykam serwer. I widzimy się w następnym streamie, live'ie. Zobaczymy.